Czy wiesz, w jakiej stolicy królują różowe bloki? Jaki kraj przyjął chrześcijaństwo jako pierwszy? I którego święta góra jest widoczna ze stolicy, ale leży na terytorium wrogiego państwa? Gdy dodam, że w języku tego kraju rzeźbiarz to Kardashian, powinno być łatwiej. Najbliższych 180 sekund poświęcimy Armenii. Nazywam się Jechowicz, a słuchasz historyczno-turystycznego odcinka Świata w 3 minuty. Armenia pojawia się w mediach właściwie tylko w momencie zaostrzenia konfliktu w Górski Karabach. Kiedyś mówiliśmy Górny Karabach, ale generalnie to było nieprawidłowe. W związku z tym, że po raz kolejny w tym kontekście o niej słyszymy, postanowiłem troszkę opowiedzieć Wam o tym kraju, ponieważ on jest trochę inny niż prezentują go nasze media. No bo tak, kojarzy nam się z niczym. Dopiero opowiedzenie Radia Erewań, zresztą miasto po polsku nazywa się Erywań, a nie Erewań, powoduje, że robi się śmiesznie, ale w dalszym ciągu nie wiemy nic konkretnego tymczasem podróżując po tym małym kraju można trafić na przykład na kamienną katedrę w Eczmiadzynie wybudowaną w okolicach 300 roku odbudowaną w 483 roku tak 483 nie 1483 albo w pobliżu lotniska z Noc można zobaczyć przepiękne ruiny kamiennej katedry wybudowanej w okolicach 650 roku. Miała trzy kondygnacje i niestety nie przetrwała trzęsienia ziemi w 1930 roku. Mało znanym u nas faktem jest, że Armenia jako pierwsze państwo na świecie przyjęła chrześcijaństwo jako religię państwową. Stało się to w 301 roku, 12 lat przed zniesieniem prześladowań chrześcijan w Rzymie. 100 lat później powstał ormiański alfabet i rozpoczął się rozwój kultury piśmienniczej. Część jej zabytków można zresztą zobaczyć w Matena Daranie, Niesamowitym muzeum rękopisów. Geograficznie Armenia jest krajem, którego ponad 90% powierzchni leży na wysokości powyżej 1000 metrów nad poziomem morza. Stolica Erywań leży między 950 a 1200 metrów. W praktyce oznacza to, że kiedy jeździmy po niej samochodem, możemy w uszach odczuć, czy jedziemy w dół, czy w górę. Polakom Armenia kojarzy się z koniakiem, araratem. Tymczasem nazwa koniaków wzięła się od nazwy świętej góry Ormian Araratu, obecnie leżącego na terytorium wrogiej Turcji. Na szczycie tej góry według Biblii miała spocząć Arka Noego po potopie. Góra jest elementem godła Armenii i jest elementem wielu dzieł sztuki i literatury ormiańskiej. Jest też widoczna, pod warunkiem, że spaliny jej nie zasłonią, ze stolicy. Ciekawostką stolicy Erywania jest wszechobecny różowy kolor. Wyobraźcie sobie, sowieckie bloki, ale nie z wielkiej płyty, lecz z różowego tufu, z skamieniałego popiołu wulkanicznego. To dlatego Ryszard Kapuściński pisał: W słońcu, erywań świeci, płoni jak ognisko. Podsumowując, Armenia jest niesamowitym krajem o pięknej, lecz tragicznej historii. Gdy słuchamy kolejnych doniesień o konfliktach w tamtym rejonie świata, warto pamiętać, że kiedy u nas Kazimierz Wielki zastawał Polskę drewnianą, to tam pierwsze kamienne budowle były już kilkusetletnimi zabytkami. To tyle w tym odcinku świata w 3 minuty. Wszystkie dotychczasowe są dostępne na stronie internetowej Jachowicz Świat, tam też będzie tekstowe podsumowanie każdego odcinka. Aby nie przegapić kolejnych części, zaprenumeruj podcast odnośniki są na stronie. Zostaw też parę ciepłych słów w recenzji na iTunes i podeślij informacje o podcaście znajomym. To chyba najlepsze podziękowanie, które mogę od Ciebie otrzymać. Dzięki i do usłyszenia za tydzień.